W owym czasie zbliżyli się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część majątku, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swój majątek, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek stronkami, które jadły świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu z głodu ginę. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem, uczyń mnie choćby jednym z najemników. Wybrał się więc i poszedł do swego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem ciebie, już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Lecz ojciec rzekł do swych sług: Przynieście szybko najlepszą suknię i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie. Będziemy ucztować i bawić się, ponieważ ten mój syn był umarły, a znów ożył, zaginął i odnalazł się. I zaczęli się bawić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to znaczy. Ten mu rzekł: Twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone ciele, ponieważ odzyskał go zdrowego. Na to rozgniewał się i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu, lecz on mu odpowiedział: Oto tyle lat ci służę i nigdy nie przekroczyłem twojego rozkazu, ale mnie nie dałeś nigdy koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone ciele. Lecz on mu odpowiedział: Moje dziecko, ty zawsze jesteś przy mnie i wszystko moje do ciebie należy.
Ale trzeba się weselić i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znowu ożył, zaginął, a odnalazł się.
Przypowieść o synu marnotrawnym zna chyba praktycznie każdy, nawet osoby niewierzące mniej więcej kojarzą tę historię. A ja się tak zastanawiam nad jej sensem, ponieważ jak tak się rozpatruje ją pod kątem wychowawczym, to to nie było dobre posunięcie ze strony ojca, że nagradza syna, który roztrwonił cały majątek, a tego, który ciężko pracuje, no jakby nie zauważa, tak? Nie mówię, że nie docenia, ale no na co dzień nie zauważa. Co to ma nam pokazać?
Pani redaktor, bo to, to jest, to jest centrum Ewangelii według świętego Łukasza, czyli to jest centrum Ewangelii o miłosierdziu. I to jest pokazanie, czym jest Boże miłosierdzie. Ono się nie rządzi logiką matematyczną, nie rządzi się systemem zero-jedynkowym. Robisz, dostajesz, nie robisz, nie dostajesz. Ale rządzi się miłością, czyli czymś, co jest, co jest absurdalne i czymś, co się wydaje całkowicie nieracjonalne w wielu momentach. Bo nawet patrząc na takie, na takie bardzo przyziemne, bez jakichś górnolotnych porównań od razu, ale nawet patrząc na jakieś takie bardzo przyziemne porównania, to, że zakochani, jest oczywiście różnica między zakochaniem a miłością, no ale to, że zakochani są w stanie, nie wiem, jechać do siebie z drugiego końca Polski tylko po to, żeby się dziesięć minut zobaczyć i wrócić. To, że są w stanie nie przespać nocy, tylko cały czas ze sobą pisać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To są zachowania nieracjonalne. Nie? Z punktu widzenia takiej, takiej logiki to nie ma sensu. A jednak one pokazują, że człowiek jest w stanie zapomnieć o sobie, jeżeli kogoś kocha. Tak? Klasyczny, sztandarowy przykład, matka, która zajmuje się dzieckiem, czy, czy ojciec, który zajmuje się dzieckiem, rodzice dzieci niepełnosprawnych i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tak? Poświęcają siebie, rezygnują z siebie na rzecz tego, kogo kochają. I ta przypowieść pokazuje, co to znaczy miłość, yy, która wybacza. Co to znaczy miłosierdzie po prostu. Nie? I yy, tutaj kwestia nagrodzenia, nienagrodzenia. Wydaje mi się, że nie tak na to należy patrzeć, bo kiedy my myślimy o nagrodzie, no to zaraz pojawia się myśl o tym, że nagroda jest za coś. Tak, dostaję nagrodę, bo coś zrobiłem. Dostaję karę, bo coś zrobiłem.
Dobrze, ja tutaj muszę się wtrącić, bo tu chodzi mi tylko o to, że mm, ja rozumiem, miłość rodzica jest ogromna i potrafi wybaczyć dziecku wszystko praktycznie.
Mhm.
Niemniej jednak, no tutaj w tej przypowieści mamy taki um, przykład dosyć, nie chciałabym użyć słowa um, Drastyczny, ale trochę tak jest, dlatego że człowiek poszedł, przehulał wszystko, nie zastanawiał się, co myśli jego ojciec, czy się martwi, czy się nie martwi, nie zastanawiał się, za co będzie żył, po prostu carpe diem, chwytaj dzień, tak? Żyj tak, jakby jutro miało nie być. Jutro nie miało nie być. No i moje pytanie brzmi, okej, dobra, może go przyjąć, może go kochać, może ten, ale po co? No bo tutaj jest cała feta, tutaj jest coś, jakby on zrobił coś wspaniałego, tutaj jest coś takiego, że yy, gratuluję ci, synu.
Panie redaktor, ja powiem więcej. Z perspektywy na przykład myślenia semickiego, ten młodszy brat zrobił największą zbrodnię, jaką można było zrobić, a z drugiej strony ojciec wykazał się też nie lada odwagą i też nie lada zrozumieniem. W tamtych czasach ojciec miał prawo do dzieci. Nie? W tamtym regionie ojciec miał prawo do dzieci. One były jego własnością. Do momentu, kiedy człowiek się nie ustabilizował, był w stu procentach własnością ojca, a nawet jeszcze wcześniej, w, w czasach nomadycznych, kiedy jeszcze, kiedy jeszcze było to, jakby to powiedzieć, kiedy Izrael był tym, tym ludem wędrownym, było to do tego stopnia, jakby to powiedzieć, rozwinięte, że ojciec mógł zabić swojego syna, jeżeli ten okazał mu nieposłuszeństwo. W momencie, kiedy przychodzi do niego dziecko i mówi, daj mi połowę swojego majątku, co to, to, co to znaczy? Dla mnie nie żyjesz. Umarłeś. No jeżeli ja przychodzę do swojego rodzica i chcę od niego połowę majątku, to znaczy, że traktuję go jak umarłego. No majątek się dzieli po śmierci. Nie, a ten do niego przychodzi za życia i mówi, nie żyjesz dla mnie, daj mi moje pieniądze. Później, kiedy sytuacja się rozwija, kiedy on zaczyna hulać, kiedy on zaczyna żyć sobie, jakby chciał, kiedy traci te wszystkie pieniądze, kiedy znajduje się już w tej, w tej, w tej, w tym gospodarstwie, gdzie pasie te świnie, gdzie nawet tego nie może jeść, tego mu nie zabrania, to, tego mu zabraniają. Dla Izraelity pasienie świń było największym upokorzeniem, bo to były zwierzęta nieczyste. Sam kontakt z nimi już sprowadzał nieczystość rytualną, a co dopiero jedzenie tego samego, co one jedzą. Nie? I on sobie nie myśli, zrobiłem coś złego mojemu ojcu, wrócę. Nie, on sobie myśli, jestem głodny.
Czyli dalej egoizm.
Dalej egoizm. On do samego końca nie myśli o tym, że ojciec cierpi. On do samego końca nie myśli o tym, że skrzywdził ojca. Myśli sobie o tym, jestem głodny, pójdę do ojca, on tam ma wielu najemników, zostanę chociaż jednym z nich najemni- zostanę chociaż jednym z jego najemników.
No, taka postawa mi się jawi, czyli takiego po prostu egoisty do końca.
Czyli tak, egoisty do końca i o co chodzi i co go dopiero przemienia?
On spotyka ojca i kiedy spotyka ojca, kiedy ojciec rzuca mu się w ramiona, zaczyna tą swoją formułę, którą w głowie ułożył, bo on tam w Ewangelii usłyszymy, ma taką formułę. Ojcze, zgrzeszyłem względem Boga i względem siebie, nie, w ciebie nie jestem już godzien nazywać się swoim synem, ustaw mnie chociaż jednym z najemników. Kiedy on spotyka się z ojcem, kiedy rzuca mu się na szyję, zaczyna tą formułę wypowiadać, czyli możemy być świadkami tego, że do końca gdzieś tam ten egoizm jest w nim wyższy i zaczyna mówić: Ojcze, zgrzeszyłem względem Boga i względem ciebie, ale już nie kończy tej formuły. Dlaczego? Bo miłość i miłosierdzie Ojca przemienia jego serce. On się nawraca i zaczyna rozumieć swój błąd. Ojciec go nie, nie nagradza za to, że źle zrobił, ale ojciec nagradza go za to, że przemienił swoje serce, że w jego życiu dokonało się to doświadczenie zrozumienia tego, na czym polegał błąd. I teraz perspektywa drugiego brata. Co z tego, że był przy ojcu cały czas? Jak też, trak- jak też traktował go jak umarłego.
Był, pracował, pomnażał jego majątek.
On nie traktował go jak ojca, ale traktował go jak pracodawcę. Gdzie na końcu wyrzuca mu to, że ten nie okazuje mu miłości. I pedagogia Pana Jezusa jest, pedagogia Pana Jezusa próbuje nam uzmysłowić to, że każdy ma prawo do błędu. Każdy ma prawo się pomylić, każdy ma prawo upaść i każdy ma prawo zbłądzić. Ale najważniejsze jest to, żeby wrócić, żeby szukać tego doświadczenia miłosierdzia.
No dobra.
Stanie w garażu nie czyni mnie samochodem, a stanie w kościele nie czyni mnie chrześcijaninem.
Mhm. Dobrze, ale ja tutaj muszę wtrącić. Czy nie uważa ojciec, że y, ta przypowieść jest jakby takim y, swego rodzaju preludium do właśnie grzeszenia, do usprawiedliwienia siebie? No, syn marnotrawny poszedł, pobawił się, później wrócił, przeprosił. To ja zrobię tak samo. Pójdę, pobawię się, później wrócę, przeproszę. To jest taki, ja wielokrotnie słyszałam ten przykład, tak, że, że a tam jestem młody, to się wyszaleję, jak będę starszy, to sobie będę chodził do kościoła, przeproszę i będę właśnie takim synem marnotrawnym, który wróci.
Nie.
Czyli taka czysta kalkulacja, że okej, teraz zrobię to, pójdę się pobawić, a potem zobaczymy.
Tak może być. Natomiast bierzmy pod uwagę, że w przypowieści syn marnotrawny wcale tak nie myślał. On chciał po prostu skończyć. Skończyć z ojcem, skończyć z tym, wziąć majątek, bawić się. Nie, on nie miał tej kalkulacji i na tym polegała jego w cudzysłowie wyższość. Bo my patrzymy na to już z czystym, zimnym wyrachowaniem. Próbujemy z Panem Bogiem ubić interes, na którym próbujemy Jego ogłupić. Pan Bóg jest głupi, bo mi i tak przebaczy, więc ja się teraz pójdę pobawić, a potem będę żałować.
Trochę tak jest, trochę tak jest.
Nie?
Pan Bóg i tak mi przebaczy.
Tylko teraz proszę zobaczyć, że tak naprawdę to jest postawa drugiego syna.
Bo my cały czas mamy w perspektywie tego, że Pan Bóg mi przebaczy. Cały czas mamy w perspektywie to, że On gdzieś tam w pobliżu jest. I chcemy Go, że tak brzydko powiem, bezczelnie wykorzystać. Tak jak mówi późniejszy syn, pracuję dla ciebie całe życie, a ty nawet żeś mi koźlęcia nie dał.
A to był raczej wyrzut taki, taki, taki wyrzut na zasadzie, że nie doceniasz mnie.
No tak, w niczym mnie nie doceniasz. Ale co mówi syn? Ale co, ale co mówi ojciec? Dziecko moje, wszystko moje jest twoje. A to, że ty, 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 ty tego nie, nie widzisz, to, że ty nie dostrzegasz tej miłości, nie dostrzegasz tej łaski, to jest klasyczny obraz nas, ludzi wierzących. Mamy pretensje do Pana Boga, że innemu się udaje, że inny się nawraca. Mamy pretensje do tego, że grzesznik wrócił, że coś tam, że coś tam, a nie widzimy łask, które Pan Bóg nam daje na co dzień. Nie widzimy na przykład tego, że jesteśmy w stanie żyć bez grzechu ciężkiego na przykład. I nie traktujemy tego jako łaski. Nie dziękujemy Panu Bogu za to, że mamy kochającą rodzinę, ale denerwujemy się, że nie żyje na takim statusie bogactwa, jak żyje mój sąsiad, któremu może rodzina się rozpadła. Nie? Nie dostrzegam łaski, którą mam na co dzień. Dziecko moje, wszystko moje jest Twoje. Ale denerwuję się, kiedy widzę kogoś, kto z pozoru otrzymuje od Pana Boga więcej.
No dobra, będę jeszcze tak tutaj drążyć temat, a nie uważa ojciec, że on po prostu w tym starszym synu była taka może trochę nuta poczucia niesprawiedliwości.
Nuta poczucia niesprawiedliwości, przepraszam, skąd się wzięła? Z braku miłości. Bo jeżeli ja kocham, to jestem w stanie wybaczyć. Jeżeli ja kocham, to jestem w stanie patrzeć przez inne okulary. Nie? To jest tak jak rodzic, który robi dziecku wyrzut, że ja się staram i ci gotuję, a ty nie przynosisz piątek do szkoły. Jakim prawem, ze szkoły, przepraszam. Jakim prawem ja poświęciłem całe swoje życie, żeby cię wychować, a ty żeś mnie zawiódł, bo ja myślałam, że będziesz lekarzem, bo ja myślałem, że będziesz prezydentem, a ty nie zostałeś prezydentem. I to jest wyrzut tej samej kategorii. Nie? Tu jest niezrozumienie tego, czym jest miłość.
No dobrze, to powiedzmy, jak powinien żyć właśnie ten drugi syn. No, idąc tym tropem, tak? Idąc tym tropem myślenia, to, to co powinien on robić?
Pamięta pani redaktor przypowieść o zagubionej owcy?
Tak.
Pan Jezus mówi, że większa radość jest z jednej znalezionej, która się zagubiła, niż z dziewięćdziesięciu dziewięciu, które są. I to też bardzo często wzbudza wyrzut. Nie? Dlaczego ja tutaj całe życie przy Kościele, ja tutaj całe życie oddaję się Panu Jezusowi i tak dalej i ten. Bo ja traktuję to wszystko jak, jak, jak handel, jak, jak, jak zarabianie. Nie widzę w tym miłości.
Problem polega na tym, że my się, że miłość do Pana Boga, do drugiego człowieka, do samego siebie powinna nam, nas napawać radością, że ktoś chce się nawrócić. Radością z tego, że ktoś chce wrócić do wspólnoty, że ktoś chce wrócić do Kościoła, że ktoś chce zostawić swoje stare życie, swojego grzesznego człowieka i nie patrzeć na to, że... Bo my, my często niestety patrzymy na to, że ale ja byłem głupi, mogłem się tak pobawić, nie? A tyle sobie w życiu odmawiałem. Mogłem tak fajnie zakosztować tego życia, a ja całe życie sobie odmawiałem, nie? I co? I patrzymy na Pana Boga jako na tego, który nas wykorzystał. Ale ja się zrobiłem po prostu jak głupi. A tu nie chodzi o to. Panie Jezu, ja całe życie byłem przy Tobie. Z miłości do Ciebie i z miłością dla Ciebie. I otrzymywałem od Ciebie miłość. Otrzymywałem łaski. Zachowałeś mnie od takiego grzechu, zachowałeś mnie od takiego grzechu, zachowałeś mnie od całkowitego pogubienia. Bo możliwe, że gdybym poszedł tak jak ten drugi człowiek, który się teraz nawraca, to ja bym mógł skończyć zupełnie inaczej. Mogłem się nie nawrócić, mogłem skończyć w rynsztoku, mogłem się zapić, zabić. Mogłem zginąć, bo na przykład moja psychika by tego nie wytrzymała. Panie Jezu, dzięki Ci za to, że moje życie poprowadziłeś tak, jak poprowadziłeś. Dzięki Ci za to, że pozwoliłeś mi całe życie być przy Tobie, że się nie zagubiłem, że się nie zagmatwałem. Dzięki Ci za to, że dałeś mi taką rodzinę, dzięki Ci za to, że pozwoliłeś mi zdobyć takie, a nie inne doświadczenia. To jest postawa syna, który jest cały czas przy Ojcu, który dostrzega to miłosierdzie. Ja Bogu dziękuję, że mogę chodzić do spowiedzi, kiedy tylko potrzebuję. Kiedy doświadczę grzechu, wtedy przychodzę do konfesjonału, spowiadam się i doświadczam Bożego miłosierdzia. Nie muszę czekać pięćdziesiąt lat na spowiedź. Nie? pięćdziesiąt lat mi się nazbiera, a potem wszystko naraz. Nie, bo doświadczam tego miłosierdzia na co dzień, doświadczam miłości Ojca na co dzień. I, i tu jest gdzieś ten, ten smak, tu jest ta różnica. I yy, nie możemy być zazdrośni o tych, którzy się nawracają. Tak jak ten drugi syn. Ale yy, musimy dziękować Panu Bogu i żyć wraz z Nim, jeżeli żyjemy w miłości, a jeżeli ktoś się, jeżeli trafi się taki, który się nawraca, to powinniśmy się cieszyć. Są tacy egzegeci, którzy mówią, że przypowieść o synu marnotrawnym wcale nie mówi o tym, który wyszedł, ale o tym, który pozostał. To on jest bardziej marnotrawny, bo marnotrawi na co dzień łaski, które codziennie otrzymuje od Ojca.